Dzień dobry, dzień dobry, to ja, malutki Atianek z Parszczykowa. I co ja wam chciał powiedzieć? Pozazdrościłem dużemu bizona i się kupiłem. Tylko teraz no, to jak Sześciónka szukała mechanika, tak teraz bizon szuka tuningowca, żeby tak ładnie go zrobił. Tu muszą być koniecznie alufelgi, oświetlenie LED, oświetlenie LED, no luźluch na akumulator, bo my siły nie mamy na siarpak, zbiornik nie ma luli, bo my jesteśmy malutcy, nie mamy luli, to trzeba przedłużyć lulę albo dorobić. No i co tam, no i wszystko, no i tak stuningować, wypolerować i ma być przemalowane na żółto. Ojejku, i za duży uciekam.
No i znowu gówniarz mi się kurwa do tabletu dorwał. Teraz zobaczcie. 55. Szuka tuningowca. O, widzę, że kot tu spał. Musi być koniecznie kurwa wygłuszona podłoga jak w Zetorze. Tylko to, co tęczowi teletubisie i zezole lubią najbardziej. Pedały mają zostać w oryginale, czyli pedał sprzęgła. Ole luz ma, o kurwa. No i zespół pedałów hamulca. No to był już taki zespół pedałów na YouTubie i się rozleciał. Nieważne. I teraz tak. To musi być kurwa zdolna osoba, nie może to być kaszaniarz, bo jak wyjdzie kaszanka, to później kurwa nikt tym nie będzie chciał jeździć. Tu możecie tunel wygłuszyć, przedłużyć jak w Zetoricim. Obowiązkowo zostaje stara kolumna kierownicy bez żadnych orbitów. No i pedały mają być takie, jakie są, a nie jakieś te kurwa takie cieknące, hydrauliczne, co to sprzęgło dwustopniowe z nimi nie współgra i takie tam. Aha. Kabinę kupię od Naglaka. Tą taką metalową z metalowymi błotnikami. A wiecie dlaczego? Bo gościu, kurwa, masz już mój szacunek. Normalnie pozdrawiam cię. Bo jako jedyny nie uległ presji, kurwa, tego agrożebraka. I agrożebrak jak kupował tę kabinę do swojej turbo żółtej siuntki, toż tam kurwa wydzwaniał, mail napisał, że mu jak mu da za darmo kabinę, to mu będzie przez 100 odcinków reklamował i mówi, jaka to super firma, nie? A pan Naglak wykazał się naprawdę, kurwa, fajnym podejściem. Powiedział, słuchaj gówniarzu, chcesz kabinę, to zapłać, my tam za żadne reklamy się nie sprzedajemy.
A skąd to wiem? Bo kurwa pracownicy Naglaka pisali u Grzesia, co walczy o zbiory pod filmem którymś. No i się zacząłem wypytywać tam wszystkich znajomych z okolicy Barszczykowa. No i kurwa, tam dwie osoby potwierdziły, że tak było. Ale się mały kurwa upodlił na kolanach tam kurwa klęczał, lizał miedzę, ale gościu jest spoko i dlatego kupię teraz kabinę firmy Naglak do 60 i przed drzwiami kupię też do Bizona. Aha, i teraz ja duży powiem tak. Potrzebuję lakiernika, już nie z Wehrmachtu, tylko wiem, że tam kaszanka maluje, żeby mnie przemalował kurwa na czerwono albo na niebiesko mojego Bizona, bo tu kurwa podepnę wam później jeszcze film jeden do tego może. Jak to, żem wrócił kurwa po dłuższej przerwie od YouTube'a. Kurwa Bizona odpaliłem. Zbiornik nie cieknie, to masz ułatwienie. No trzeba rury nie trzeba przedłużać, bo malutcy se przedłużają rury. Ja jestem duży i mam wystarczającą. No kurwa, tam nic przy silniku, ani przy skrzyni biegów, ani przy kurwa żadnych innych rzeczach nie, tylko przemaluj, wypoleruj i masz migać. No mogę zrobić kurwa raz wyjątek, chuj, pomaluj ją kurwa na niebiesko. No i to na tyle. Za chwilę będziecie mieli podpięty tutaj film mojego kolegi, co też szuka mechanika. Jak na ostatnim filmie pozdrawiałem, na końcu tego filmu pozdrawiałem mechaników, zapomniałem wspomnieć o zajebistym ślusarzu Mateusz Doniec. Super robotę robi, wejdźcie do niego na kanał. Naprawdę, szacun dla chłopa, co on potrafi. Trzymaj to się, cześć.
Cześć chłopaki, mam taką sprawę. Chciałbym wyklepać sobie tego MTZ-cika. Chciałbym mu dołożyć przedni napęd. Prosiłem o to Predatora, ale Predator mówi, że nie da rady, bo jeździ na wozidle. Chciałbym to podłatać, zrobić coś, nie wiem, może synchronizowaną skrzynię. Na pewno chciałbym dołożyć przedni napęd. Predator mówi, że nie ma czasu. Może któryś z was by chciał spróbować mi to naprawić, nie? I dołożyć przedni napęd. Także jakby któryś z was chciał, to zapraszam do kontaktu ze mną. Dziękuję, na razie, cześć.
Dobry, chciałem wam omówić dzisiaj moją ulubioną maszynę, jaką jest wozidło Volvo A30C. Niektórzy się śmieją, że to stare, kanciaste, ale dlaczego akurat je polubiałem? Bo fajnie się to naprawia. W tych nowszych to już jest kurwa poziom komplikacji troszkę podniesiony. To już nie chodzi o elektronikę, o coś, tylko kurwa generalnie, żeby coś przy tamtym zrobić, to najlepiej zrzucić kabinę. A to większość robót się wykonuje bez. Dostępność do podzespołów jest dużo lepsza, szczególnie po stronie ciągnika, nie przyczepy, bo przyczepami to one się dużo już nie różnią. No i co wam chciałem powiedzieć, z jaką maszyną, a jakim ciągnikiem wam się kojarzy te wozidło Volvo?
Bo mnie z moimi ulubionymi ruskimi czołgami, kirowcami. I tu chciałem pozdrowić właścicieli kirowców, takiego Lalusia. <laughs> Darek ma na imię. Jak kirowiec to jego kurwa oczko w głowie, miłość niemalże. Parę razy z gościem pojeździłem. Kurwa, robi maszyna robotę. Tylko tamten jest ciut stuningowany, poprzerabiany. No i także mechaników chciałem pozdrowić. No Laluś to też kurwa mechanik, taki specyficzny, ale niektóre rzeczy to tak zrobi, że czapka z głowy spada, nie? No i chciałem pozdrowić grono mechaników. No może zaczniemy od tych, co kirowce naprawiają. Mateusza z Dirty Garage. Razem z tatą, Patrykiem, Alanem i tam całą resztą ekipy. Następnie chciałem mówić bardzo fajnego gościa, co ma dwa kirowce, już wiecie o kogo chodzi, rolnik Łukasz. Chłopie, robisz zajebistą robotę. Jako rolnik i jako mechanik. Bo ten twój sposób docierania silników na zimno jest naprawdę dobry. To słyszałem o nim od mojego ojczyma, bo oni tak dawno, dawno temu robili remonty w silnikach stacjonarnych i docierali na zimno samochody typu Fiat Polonez. I kurwa mówi, że naprawdę żywotność tych silników jest o wiele wyższa niż tych docieranych tradycyjnie. Dlatego kiedyś wypróbuję, no nigdy kurwa nie miałem czasu, ale może którąś z moich 60 albo jakąś cięższą serię Ursusa kupimy za Dasiem, jak będziemy robić remont, to właśnie tak zrobię, żeby porównać. No i co chciałem powiedzieć, no masz, Łukasz, <laughs> dwa zajebiste sprzęty, które lubię, akurat kirowce numer 1 i 2. No i kurwa one robią naprawdę dobrą robotę. I teraz zobaczcie sobie tutaj. Noż kurwa, przegub we wozidle we Volvie jest jak w kirowcu. Widełki obrotu niemalże identyczne. Koła podobnej wielkości. Mosty też dość podobne, tylko no zasadnicza różnica, silniki, bo w kirowcu był V8 Jamza i V12, a 12 nie wiem czyja jest, też chyba z Jamza. To wiem, że ósemki to w Krazach ładowali, w innych sprzętach wojskowych. No ale tu się kończą podobieństwa. Oczywiście balans jest podobnie rozłożony na osiach przedniej. Silnik wystaje do przodu. Przyczepa, to znaczy tam tył ciągnika, a tutaj przyczepa dociąża resztę. Mosty są bardzo podobne, no ale już kabinami się różnią. Ten ma pojedynczą, a kirowiec ma podwójną. Ten ma kierownicę centralnie po środku. Kirowiec ma z prawej strony, jak w Angolach.
No i co? I zasadniczo taka różnica to jest tylko tył. Kirowce mają krótszą ramę, mniejszy rozstaw kół. No i tu za z tyłu, nie? Ale powiem wam, że właśnie Laluś mi pokazywał zdjęcia, bo filmu nikt nie nagrał. Jak dopierdolił tym kirowcem Magnumkowi, bo mają tam duże gospodarstwo, 1300 hektarów. Mają Magnuma, chyba jest 340. Albo ciut mniejszy, no ale wiem, że to już był z serii 300. Duży, ciężki ciągnik. No i pierwszym razem się zmierzyli na zagniataniu kiszonki. Trawę wtedy gnietli. No to kurwa. Tak jak kirowiec wjeżdżał, kurwa, prawie że stawiał do pionu. Taką potężną bramę mają, która jest jeszcze rozsuwana na przodzie. Dorobił sobie siłowniki, no i ta rama tak kurwa góra, dół i na boki się rozsuwała. To Laluś sam zrobił, no to kurwa szacuneczek. Fajnie to wygląda. Mam gdzieś zdjęcia i filmy z tego, to może kiedyś podepnę. No i już przy samym zagniataniu kejsiwo padło, no ale kiedyś kopali buraki, no i tym magnumkiem się tak zapierdolił, że nie mogli go kurwa jeszcze tam dwoma tymi kejsikami, coś tam 7250, coś takiego, bo oni mają ich chyba jeszcze ze 6, tych starszych, nie mogli powyciągać. No i przyjechał Darek kirowcem. No mówi, żeby się odpieli, bo on się tam nie będzie pierdolił, żeby jeszcze kurwa nie rozerwał tego kejsika, bo by się właściciel popłakał. I zapiął się nim do tej przyczepy. No, taka duża trzyosiówka. Słuchajcie, <laughs> kurwa, tylko tamten jest na tych balonach. To jeszcze są szersze jak te we wozidle. I to dużo szersze. To jak oni na nie mówią, błotniaki czy coś takiego. Naprawdę takie koła, kurwa, blisko szerokości, metra szerokości. No i poszedł z tą przyczepą, no ale na łamaniu, bo to jak widzieliście, jak się kurwa składa ta maszyna, to kurwa nie wiem jak to się dzieje. Nie będę was tu kurwa przynudzał prawami fizyki, ale jak się go przełamuje i jedzie, no to on pierdolony daje radę i się wyciągnie. Może wam spróbuję podpiąć film, jak widziałem, jak kirowiec z wody wyciągał taką wielką lawetę. Gdzieś w Rosji, z rzeki. No to szok. No i to samo Darek zrobił, nie? To było kurwa wielkie poruszenie larum i wojna światów. Bo przecież takie kolejny kurwa porobił, że mostami ziemię ściągał, nie? Tam przyczepa kurwa osiami też spychała te z kolejn te ziemię, błoto. No to zgadnijcie, czym to zasypali. Żadnym agregatem nie dali rady, tylko koparką przyjechali. Atlasikiem takiego starego cepelinka mają, kurwa, i pach, zagarnęli i jest pięknie. I co ja chciałem jeszcze pozdrowić? Całą resztę mechaników. To kto to tam jest mechanikiem? Mariusz Zdanowski. Fajną robotę gościu robi.
Później chyba Mariusz Dreyer. O, mnie pomylił. Maćko Gospodarz też fajnie naprawia sprzęty. O, jak już jesteśmy od tamtej strony, to kurwa kaszanki nie pochwalimy, bo kaszanka to... No nie darmo cię tak ziomek kurwa nazwałem, bo odjebałeś kurwa szopkę z tym klaunim kurwa żółtym jak zdrada wynalazkiem. Kogo ja to miał jeszcze pozdrowić? Z mechaników. O! Agromazury i jego ekipę, bo też tam niektóre rzeczy fajnie naprawiają. Pawła J. z Loży Szyderców. Też z teściem zajebistą robotę robią. Pięknie kurwa swoje maszyny remontują, MTZ-a. Oczywiście wujka Bodzia, nie? No jakżebym śmiał zapomnieć. No i Adasia, tego mojego kurwa lakiernika z Wehrmachtu, uczyń kombajnista. Co to kurwa go tak rozpiłem. A i ogólnie wszystkich fajnych ludzi. Loże szyderców, oczywiście nasze panie, Blondi i Czarnulkę, ciocię Asię. Tam coraz więcej pań jest, także czujcie się wszystkie pozdrowione, śmiało piszcie komentarze. Ja tylko kurwa po wierzchu tak odbierają mnie jako hejtera. A to wcale tak nie jest. Jestem gościem, który się wkurwił na tego małego, przygłupiego klauna. Bo to nie może być tak, że ktoś jest kurwa rozpoznawalny, jest przygłupem, kurwa rośnie do rangi bóstwa, kurwa tak jemu się wydaje, że jemu wszystko wolno i będzie kurwa ludzi obrażał w komentarzach, dlatego gnoja temperuję. Ale jak go utemperuję, to będzie dopiero jazda. Także jeszcze raz szacuneczek dla rolnika Łukasza i Mateusza za to, że reanimujecie i przywracacie do życia kirowce, giganty. Mateusz jeszcze BS-y i nie tylko, Reksie widziałem remontuje i supry. Także co? Kurwa pomyślności, obfitości i do przodu. A tu wam pokażę kurwa jak Lexiony 780 kurwa ile zboża za sobą gubią. Tutaj to gdzieś kurwa headerami wytłukli, ale tam są takie pasy, że kurwa zasiane na zielono. Kończę, bo siada bateria. Trzymajcie się, cześć.